Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku na moim kanale gramy sobie w y, takie kolorowe jedzenie i ogólnie jestem w drużynie czarnej. I no będziemy, mamy o, dwadzieścia, aha, tu mi się liczy czas chyba. Kup, kup, muszę wszystkie czarne rzeczy, y, nie wiem, czy rozumiecie, ale no. To jest It's Misia, pozdrawiam cię serdecznie. Bo my wszystko czarne musimy właśnie. Mm, dobra. Tutaj jest jeszcze taka jedna rzecz. Dobra, jest, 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 jest. Aha, już mam ten... Aha, tu jest czas. Mamy dwie minuty ileś tam. No tutaj widać się pisali hejka, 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 hejka. Z kim jestem w parze? Oj, chyba nie jestem w... z moimi widzami. Nie wiem. Nie wiem dosłownie w kim jestem, z kim jestem w parze, ale dobra. Musimy jak najwięcej czarnych rzeczy właśnie tutaj kupić, bo wtedy wygramy odcineczek. No, no, no będziemy wygrywać po prostu. Mam iść? Już nie mogę. Kurde, y, co ja mam zbierać? Y, musicie zbierać kolorowe rzeczy. trzydzieści. Jedzenie? trzydzieści mamy. Okej. Okay. Mm. Mhm, i tutaj mamy, możemy max tyle rzeczy zbierać. Dobra, rozumiem. Hop, hop, hop. I dobra, mamy to. W ogóle zrobiłam już nadawczą grupę na Robloxie pod tytułem Widzowie Adusi, więc no, zapraszam was na tą grupkę. Ale dobra, my idziemy. Matko Boska. Nie chcę nic kupować za Robuxy. Idziemy sobie tu. Ile tu jest osób w naszej grupie, bo ja nie wiem w końcu. Każdy tam przychodzi czasami, więc no, ciekawe. Ja kiedyś chyba grałam w coś podobnego, ale nie wiem. sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt sześć. Jezus Maria, ile my rzeczy mamy. Bardzo dużo, powiem wam. Ale mamy mega mało czasu, mega mało czasu mamy. siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć. Idziemy, idziemy szybko. Mamy mega mało czasu, ale też mega dużo rzeczy, więc no. Mam nadzieję, że jeszcze widzowie zdążą po coś iść, ale no nie sądzę. Unieść, dobra, mamy siedemdziesiąt dwie rzeczy. Ale powiem, że raczej już, no. O, tutaj mamy coś. To będzie ogłoszone. Yy, raczej tutaj już, kochani, no, w te sekundy nic nie zrobimy. No na bank jakby już. O matko. Na którym jest miejscu? Gra rozpocznie się za... Co?
Aha, to są osoby, które wygrały, dobra. To była moja drużyna, okej. Mam nadzieję, że będę teraz z jakimś widzem. Ale no nie wiem, zobaczymy. Wybierz rozmiar drużyny cztery. Ty nagrywasz? Y, tak, tak, nagrywam. Różowy, różowy. O matko. <laughs> Dobra. Jaki odycy? Jaki kolor? Różowy. Różowy, ale dobra. Musimy jak najwięcej rzeczy zebrać. Dosłownie jak najwięcej trzeba rzeczy zebrać. Cium, cium. Mega dużo jest rzeczy różowych, więc też mega dobrze. Sześć, sześć, dobra, mamy to. O, Joy dołączyła znowu, ale dobra. Mamy dziesięć już rzeczy, idziemy szybko je odłożyć. Szybko. Skaczemy, skaczemy, żeby było, no wiecie, jak najlepiej. Myślę, że sobie właśnie trzy rundki jakoś zagramy. No chyba tak, zobaczymy w sumie. I tutaj jest coś różowego, dobra, mam, mam. Mam nadzieję, że będziemy mieli więcej rzeczy niż w tamtej rundzie, bo tam mieliśmy tylko siedemdziesiąt dwa. Ale dobra, do rzeczy przejdźmy. Musimy tutaj się skupić na noszeniu tych, tych rzeczy. Dobra, idziemy, idziemy do różowego. Mamy już jedenaście. Ehe. Okej. Aj, to muszę tak upuszczać. A, dobra, już rozumiem. Ja nie wiedziałam, że o to chodzi. Dobra, to ja już wszystko rozumiem. Ja nie wiedziałam, że dokładnie o to chodzi. A wiecie, jaki będzie następny kolor? Yy, wiesz, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem. Ale czekajcie, bo tutaj się skupić muszę. Muszę się bardzo tutaj skupić. Ej, gdzie została tylko minuta? Kurde no, tylko minuta, to tak szybko leci. Omega, omega, omega. Dziewięć, osiem, dziewięć, dziewięć. Co? Aha, bo to trzeba jeszcze jeść. Omega, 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 omega. Jakie jest to ciężkie. Bo to trzeba, patrzcie, jeszcze jeść, rozumiecie? Dobra, to zróbmy tak, że ja będę jadła, a oni będą mi przynosili. W sumie, no to to ma sens, bo no, ciągle jem. <clears throat> Dobra, wszystko zjadłam. Mamy sto punktów. Ale dobra, to ja już rozumiem, o co chodzi w tej grze, bo jeszcze ja nie rozumiałam tak dokładnie, o co chodzi w tej grze. Rozumiecie?
Nie rozumiałam jakby totalnie, o co chodzi w tej grze, więc no git. Gites. Kup, y, kup, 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 y, kup. Kup. Dobra, mamy dziesięć rzeczy. Tak, tak, tak. Idziemy szybko, szybko, bo trzeba tam zjeść dużo też. Upuść teraz. Jedz, jedz. O matko, ile tu rzeczy. My to musimy jeszcze jeść. Ale dobra, dobra rada. sto trzydzieści punktów. Powiem wam, że to jest mega dużo. Ale dobra, idziemy szybko, bo tutaj są różowe rzeczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, szybko idziemy już. O nie, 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 nie. Jedzcie tam, jedzcie, no jedzcie. Dobra, jest sto trzydzieści osiem. Jej, wygraliśmy. Tam patrzcie, tam wielka Adusia tańczy. Tam wielka Adusia tańczy teraz. Ui, ale fajnie. Ej, można tutaj coś kupić? Jakieś ślady żółte. Żółte. Nie, dobra. trzynaście wygranych. No jasne, że cztery. Różowy ok. Ż, U, Ł, T, E. Żółte. Żółty biorę teraz kolorek. Ja musiałam napisać specjalnie widzom, żeby... Bo ono pytali się mnie, bo chcą być pewnie ze mną w drużynie. Kurde, mamy tylko trzy osoby. No to mamy mini problem. Ale dobra, nieważne, to nic już. Już nic jakby nie zrobimy. Okej, jest dużo osób jakby. O, mamy te tęczowe trzeba zbierać ogólnie, kochani. Te tęczowe ponoć chyba są jakieś lepsze, nie wiem. Tak mi się wydaje chociażby. Tęczowe, tęczowe, tęczowe. Jeszcze jedną tęczową rzecz. Okej, to teraz idziemy szybko tutaj. No czemu ty nic nie robisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A, bo one dają więcej punktów chyba. Dobra, nie wiem, idę. Idę. Jak najwięcej się dało, mamy kolorową jakąś rzecz. Właśnie na kolorowe się tutaj czaję, no bo te tęczowe są jakieś lepsze, mi się tak wydaje, więc no biorę ma mniej, ale biorę dużo kolorowych. Dobra, mamy żółte, mamy, aha, dobra. No żółte ja mam brać przecież. Dobra, szybko, Ewa, szybko. Szybko. Dobra, idziemy, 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 speedrun. Idziemy, mamy tylko dwie minuty, co nie, i dziesięć punktów. Więc przegrywamy na razie. A ta dziewczyna jest też w ogóle nie rusza, więc no.
Plus jeden jedzenia, plus jeden jedzenia, plus jeden jedzenia, plus jeden jedzenia. O matka. Mamy tyle, co oni punktów. A nie, dobra, oni mają o wiele więcej. Ale jeszcze tam y, poszła dziewczyna z naszej grupy Joy. Też cię pozdrawiam. Poszła po jedzenie, więc będziemy mieli też teraz więcej, więc git. Git jest, naprawdę jest git. I powiem, że bardzo dobrze nam idzie. Tylko no, nie mogę ten. Żółty i tęczowy jeszcze. dziewięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć. Dobra, jeszcze to szybko. I idziemy, bo oni mają trzydzieści siedem punktów, kochani. Mamy najmniej. Mamy najmniej punktów, o nie. Biorę tu wszyściutko jem, żebyśmy mieli jednak trochę więcej punktów, no ale nie sądzę, że będziemy mieli więcej, więc no, słabiutko. Słabiutko. Joy by musiała teraz uratować sytuację. Ej, w ogóle jestem chyba sama tylko w drużynie. Dosłownie, mi się tak wydaje, że jestem sama. Tak mi się wydaje, mówię wam, jestem sama chyba w drużynie, bo chyba Joy w ogóle wyszli z gry. Więc trochę, no, nie fair, jak jestem sama, no ale dobra. Ale no nic. No tak, już nie ma nikogo żół- z żółtych. A nie, dobra, są, jest jedna dziewczyna tam. Ale no patrzcie, jaką przewagą oni wygrywają. Teraz to muszę jeść wszystko, żeby zdobyć właśnie punkciki, bo oni mają o wiele więcej punktów. Ale dobra, dajmy radę. Tylko no jeszcze ktoś z naszej drużyny musiałby jednak tę sytuację uratować. Bo sami to raczej już tego nie zdążymy uratować. Tum, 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 tum. Dobra, idziemy. Wiem, że mam pięć rzeczy, no ale po prostu już nie zdążę, co nie? Dosłownie zdążę. O, Nicoletta, też ciebie pozdrawiam. Ale dobra, szybko, szybko, szybko. Okej. Na którym jesteśmy miejscu? Oj, no dobra, no my kończymy ten odcineczek, kochani. Pa!